Przyjęłam formę nazwiska Rutkowski, żebym nie była mylona z żadną inną kobietą, ponieważ to nazwisko jest bardzo popularne w Polsce. Reprezentuję nie tylko siebie, swoje nazwisko, ale także markę, która ma długą tradycję detektywistyczną na rynku europejskim oraz światowym. Często z mężem wyjeżdżamy na różne misje zagraniczne i jak wiecie, na świecie nazwiska się nie odmieniają, dlatego kiedy współpracujemy z obcokrajowcami, łatwiej im jest zapamiętać moje nazwisko oraz wymawiać. Jeśli jeszcze przyjdzie na świat nasza córka, będzie także nosiła nazwisko Rutkowski, tak zdecydowaliśmy, kiedy zawieraliśmy związek małżeński, że ja będę nosić nazwisko Rutkowski oraz nasze dzieci. Mam nadzieję, że wyczerpująco odpowiedziałam na Wasze pytanie, które często mi zadawaliście. Czekam na następne. Oczywiście zachęcam do subowania, lajkowania oraz komentowania. Pozdrawiam.